Witajcie w podróży do ukrytych lekcji odrzucenia w świetle stoicyzmu. Odrzucenie, często postrzegane jako cios dla ego, okazuje się być prawdziwym źródłem wzrostu i mądrości. W tym filmie zagłębimy się w głębiny stoickiego zrozumienia, gdzie każde nie staje się stopniem do osobistego doskonalenia. Proszę śledzić uważnie, gdyż odkryjemy, w jaki sposób filozofia stoicka przekształca odrzucenie w mistrza doskonalenia naszego charakteru i promuje wewnętrzny spokój. Jeśli znajdujesz wartość w poszukiwaniu mądrości i zdobyciu wewnętrznego spokoju, doceniaj i udostępniaj ten film. Każdy detal jest istotny. Odrzucenie, gdy rozumiane z perspektywy stoicyzmu, to nie tylko przeszkoda. To wyjątkowa okazja do praktykowania cnot i kształtowania odpornego charakteru. Istotne jest zrozumienie, że odrzucenie może być trampoliną do rozwoju osobistego. Proszę śledzić każde przesłanie z tego filmu, gdyż zrozumienie i stosowanie tych lekcji może być kluczem do pełniejszego i bardziej świadomego życia. Odrzucenie, patrzone z perspektywy stoicyzmu, jest skarbnicą mądrości, wyzywającą nas do wzrostu i pogłębienia naszego zrozumienia życia. W tym filozoficznym ujęciu stoicy zapraszają nas do przyjęcia cnoty akceptacji w obliczu odmowy. Gdy wielu traktuje odrzucenie jako cios dla ego, ta filozofia kieruje nas ku zaakceptowaniu go jako części naturalnego biegu istnienia. Według Epikteta kluczem do radzenia sobie z odrzuceniem jest odróżnienie tego, co znajduje się pod naszą kontrolą, a tego, co nie. Akceptacja niekontrolowalnego i skierowanie naszych wysiłków na to, co możemy wpływać, pozwala nam wyprzedzić gorzkość, która często towarzyszy odrzuceniu. W sercu stoicyzmu leży zrozumienie, że wszechświat działa według własnych praw, wiele z nich poza naszą kontrolą. Odrzucenie jest jednym z tych aspektów, manifestacją rzeczywistości, która nie może być całkowicie manipulowana. Jednak zamiast opierać się lub cierpieć z powodu odrzucenia, stoicy uczą nas integracji go jako części życia.
Przyjmując tę rzeczywistość, jesteśmy w stanie skierować naszą energię na to, co naprawdę możemy kształtować. Nasze postawy, perspektywy i działania. Kluczowe jest zrozumienie, że odrzucenie nie definiuje naszej wartości ani tożsamości. Epiktet, opisując tę różnicę między tym, co kontrolujemy, a tym, co nie, podkreśla znaczenie utrzymania naszej autentyczności i integralności nawet w obliczu zewnętrznego odrzucenia. Odrzucenie widziane przez stoików nie jest odzwierciedleniem naszej istoty, ale raczej odpowiedzią świata zewnętrznego, elementem w ciągłej grze istnienia. Przyjmując odrzucenie jako część drogi, jesteśmy wyzwani do wzmocnienia naszej odporności, rozwinięcia cnoty spokoju w obliczu trudności. Zamiast stanowić nie do pokonania przeszkodę, odrzucenie staje się mistrzem, który uczy nas zachować spokój, wytrwać i znaleźć wartość nawet w trudnych momentach. To nauczanie jest kluczowe w rozwoju mądrości, która przewyższa zawirowania życia, dostarczając nam głębszego zrozumienia i spokojnego spojrzenia na świat wokół nas. W filozofii stoickiej odrzucenie nie jest końcem, ale zaproszeniem do praktykowania akceptacji i tym samym pogłębienia naszej mądrości. To poprzez przyjęcie tego, co niekontrolowalne i skierowanie naszych wysiłków na to, co możemy wpływać, znajdujemy moc przewyższania goryczy odmowy i kultywowania głębszego, mądrego zrozumienia życia. Odrzucenie z perspektywy stoicyzmu nie tylko konfrontuje nas z trudnościami, ale także oferuje nam żyzną glebę do kultywowania odwagi i odporności. Kiedy nasze pomysły lub aspiracje są odrzucane, jesteśmy zmuszeni do wytrwałości, nieustannego dążenia do osobistego rozwoju i dobra wspólnego. Stoicy widzieli w tych momentach cenną okazję do wzmacniania cnoty, do stawania na wysokości trudności i kontynuowania z godnością. Podczas gdy świat zewnętrzny może odrzucić nasze oczekiwania, siła wewnętrzna, aby zachować spokój i stanowczość, ukazuje się jako cenna lekcja stoicyzmu. Wyzwanie odrzucenia jest jak pole treningowe dla umysłu i charakteru. W obliczu odmowy jesteśmy zmuszeni do zmierzenia się ze swoimi słabościami, kwestionowania i przewartościowania naszych metod oraz wzmacniania naszej odporności wobec zawirowań życia.
Stoicy rozumieli, że prawdziwa siła tkwi nie w braku przeszkód, ale w umiejętności radzenia sobie z nimi spokojem i odwagą. To właśnie w tych momentach odrzucenia objawia się siła charakteru, wzmacniając się w miarę wyboru wytrwania z godnością, niezależnie od niekorzystnych okoliczności. Widziane jako okazja do wewnętrznego wzrostu, odrzucenie stanowi wyzwanie dla szkodliwej identyfikacji odmowy z osobistą porażką. Stoicy uczą, że prawdziwa porażka nie tkwi w zewnętrznej odmowie, lecz w braku odwagi do kontynuowania. Widzieli w tych momentach odrzucenia szansę na wykazanie prawdziwej odwagi, zdolność zachowania zimnej krwi i determinacji nawet w obliczu nieoczekiwanych wyzwań. Taka postawa odpornościowa wzmacnia nie tylko jednostkę, ale także przygotowuje ją do stawienia czoła przyszłym odmowom z pogodną i stanowczą postawą. Ponadto wyzwanie polega na przedefiniowaniu sukcesu i szczęścia. Stoicy zachęcają nas do oddzielenia naszej wartości osobistej od zewnętrznego uznania. Podczas gdy świat zewnętrzny może odrzucić nasze idee, prawdziwe spełnienie wynika z umiejętności trwania, uczenia się i wzrastania, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. To podejście zmienia narrację o odrzuceniu, przekształcając je z porażki w szansę na naukę i odkrywanie siebie. W filozofii stoickiej odrzucenie to nie tylko przeszkoda, ale szkoła odwagi, odporności i autentyczności. To poprzez praktykę wytrwania, zachowanie spokoju w obliczu trudności i oddzielenie wartości osobistej od zewnętrznego uznania znajdujemy niezachwianą siłę wewnętrzną. Dlatego odrzucenie to nie tylko przeszkoda, ale mistrz, który wyzwala nas do kultywowania cnoty i wzmacniania stanowczości charakteru. W perspektywie stoicyzmu to nie tylko zwykła przeszkoda, to zaproszenie do autorefleksji i autoulepszenia. Filozof stoicki Seneka w swoich nauczaniach zachęca nas do przyjęcia trudności jako okazję do samopoznania. W obliczu odmowy jesteśmy zmuszeni nie tylko do kwestionowania zewnętrznych okoliczności, ale przede wszystkim siebie. To wyzwanie zachęca nas do ponownego rozważenia naszych wartości, oceny, czy nasze wysiłki są zgodne z naszymi najwyższymi zasadami i dostosowania naszej perspektywy. Odrzucenie działa więc jak lustro, które prowokuje nas do głębokiej introspekcji, zastanowienia się nad naszymi wyborami i kierunkami. Wpływ odrzucenia wykracza poza zewnętrzną sferę, wnika w głąb naszego bytu.
Ból i rozczarowanie spowodowane nie mogą stanowić wejście do spotkania ze sobą. Filozofia stoicka, ze swoim naciskiem na samotransformację, uczy, że odrzucenie nie dotyczy tylko świata wokół nas, ale naszej reakcji na niego. Spoglądając w głąb siebie w obliczu odmowy, jesteśmy zmuszeni zapytać, czy budujemy swoje życie na solidnych fundamentach, zgodnie z naszymi najgłębszymi wartościami. To w tych momentach odmowy jesteśmy zachęcani do ponownego przemyślenia naszych wyborów, podważenia przekonań i dostosowania naszej drogi. Odrzucenie działa jak katalizator dla rozwoju osobistego, zmuszając nas do zrewidowania, czy inwestujemy wysiłki w obszary, które naprawdę nas wypełniają i są zgodne z naszymi najwyższymi zasadami. Wyzywa nas do ponownego przemyślenia, czy nasze oczekiwania i cele są zgodne z tym, kim jesteśmy i co naprawdę pragniemy osiągnąć. Ponadto skłania nas do zmierzenia się z przywiązaniami i oczekiwaniami, jakie mamy wobec świata zewnętrznego. W obliczu odmowy zmuszeni jesteśmy do zbadania naszych emocjonalnych więzów i uwolnienia się od więzów, które nas powstrzymują. Seneka przypomina, że prawdziwa wolność polega na umiejętności dostosowania, regulowania naszych pragnień i ambicji zgodnie z rzeczywistością, zamiast walczyć z nią. W filozofii stoickiej odrzucenie to nie tylko przeszkoda, to narzędzie samopoznania. Gdy stawiamy czoło sobie, kwestionujemy nasze wybory i zrzucamy więzy, znajdujemy nie tylko głębsze zrozumienie siebie, ale także szansę na ponowne wyznaczenie naszych dróg zgodnie z naszymi najbardziej autentycznymi wartościami. To poprzez ten proces autorefleksji, że odrzucenie przekształca się z przeszkody w okazję do wzrostu i samotransformacji. Stawienie czoła odrzuceniu z mentalnością stoicką to podjęcie drogi wzrostu i samoodkrycia. W tej filozoficznej perspektywie przeszkody to nie tylko przeszkody, ale stopnie do osobistego doskonalenia. Stoicyzm wyzwala nas, aby przekształcić odrzucenie w katalizator mądrości i dojrzałości poprzez akceptację tego, co nie jest pod kontrolą, kultywowanie odwagi w obliczu trudności oraz ponowne przemyślenie naszych wyborów. Odkrywamy, że odrzucenie może być płodną glebą, na której kwitną odporność i mądrość wewnętrzna. To podejście zaprasza nas do rozpoznania odrzucenia nie jako nie do pokonania przeszkody, ale jako okazję do osobistego wzrostu. Poprzez akceptację tego, czego nie możemy kontrolować, zaczynamy się odłączać od emocjonalnego wpływu odmowy.
To emocjonalne oddalenie, charakterystyczne dla stoicyzmu, pozwala nam stawić czoła trudnościom ze spokojem i jasnym myśleniem, zamiast reagować impulsywnie. Ponadto, akceptując odrzucenie jako mistrza, wzmacniamy naszą odporność. Filozofia stoicka uczy, że przeciwności to szansa do ćwiczenia odwagi i wzmacniania woli. To w chwilach odrzucenia możemy budować odporność emocjonalną i psychiczną, ucząc się dostosowywać i stawiać czoła trudnościom z determinacją i spokojem. Odrzucenie również działa jak lustro odbijające nasze wybory i kierunki. Przeoceniając to, co zostało odrzucone, stajemy przed pytaniem, czy nasze cele są zgodne z naszymi zasadami i wartościami. Ta introspekcja prowadzi nas na drogę samopoznania i samodoskonalenia, pozwalając nam dostosować i skierować nasze cele w sposób bardziej zgodny z naszą prawdziwą istotą. W tej wizji odrzucenie przekształca się w zaproszenie do wzrostu i mądrości. Zamiast nas zatrzymywać, popycha nas w stronę podróży samoodkrycia i wewnętrznego wzmocnienia. Poprzez akceptację, kultywowanie odwagi w obliczu trudności i ponowne przemyślenie naszych wyborów, znajdujemy nie tylko siłę do stawienia czoła trudnościom, ale także przestrzeń, w której kwitną odporność i mądrość, uczyniając nas bardziej zdolnymi do radzenia sobie z wyzwaniami życia. Kiedy spojrzeć na to z perspektywy stoickiej, to nie jest jedynie zewnętrzne odrzucenie, to zaproszenie do wewnętrznej doskonałości. Zamiast patrzeć na to jako na nie do przeskoczenia przeszkodę, widzimy je jako okazję do praktykowania cnot, takich jak akceptacja, odwaga i odporność. To spojrzenie zmienia konwencjonalne rozumienie porażki i przedefiniowuje nasze postrzeganie odmowy jako naturalnego i pouczającego elementu egzystencji. Akceptacja odrzucenia jako integralnej części życia umożliwia głęboki wzrost osobisty. Ta stoicka wizja zachęca nas, by patrzeć na trudności jako na pole treningowe dla charakteru, gdzie jesteśmy wyzywani do wzmocnienia naszej odporności i adaptacji. Z tego konfrontacji wyłania się możliwość rozwoju mentalności zdolnej radzić sobie z zawirowaniami życia z godnością i spokojem. Ponadto ukryte lekcje odrzucenia w perspektywie stoickiej oferują drogę do introspekcji i samorefleksji.
Zewnętrzna odmowa zachęca nas do zagłębienia się wewnętrznie, do kwestionowania naszych wartości, celów i przywiązań, prowadząc nas na ścieżkę samoodkrycia i dostosowań zgodnych z naszymi najbardziej autentycznymi zasadami. Lekcje płynące z odrzucenia, patrząc przez pryzmat stoicyzmu, działają jak napęd do podróży ku mądrości i spokoju. To stopnie, które prowadzą nas nie tylko do radzenia sobie z przeciwnościami, ale również do przyjęcia ich jako katalizatora dla osobistego wzrostu i rozkwitu charakteru, który czyni nas bardziej zdolnymi do radzenia sobie z wyzwaniami życia. Odrzucenie, kiedy jest zrozumiane i akceptowane w tej filozofii, nie jest końcem, lecz początkiem wewnętrznej podróży ku głębszemu zrozumieniu i trwającemu spokojowi. Dziękuję za poświęcenie czasu na zgłębianie cennych lekcji na temat odrzucenia w świetle stoicyzmu. Proszę, podzielcie się tym materiałem, gdyż dzielona mądrość się mnoży. Zagłębienie się w te nauki to krok na drodze do pełniejszego życia. Nie zapomnijcie obejrzeć następnego filmu, który pojawi się na ekranie. Znajdziecie w nim kolejne perły mądrości, by wzbogacić naszą podróż.